Cześć, witajcie. O, koszę trawę w malinach. Chciałem Wam tak mniej więcej pokrótce pokazać, jak wygląda sprawa, jeśli chodzi o letnie maliny. Więc sprawa wygląda tak, że wcale nie jest tak kolorowo, jakby się to wydawało. Malina rośnie dosyć nieregularnie, nie wybiła z każdego oczka, szczególnie w dolnych partiach możemy zauważyć to, że maliny rozwijają się nie do końca tak, jak to powinno wyglądać. Niektóre odrosty mają już po kilka centymetrów, niektóre dopiero wychodzą z łodygi, także od tej strony ogólnie wygląda to korzystnie, bo są zawijane na jedną stronę, ale jeżeli przejdzie się kawałek i obróci człowiek wzrok w przeciwną stronę, o tak jak teraz to zrobię, no to w tę stronę już plantacja wygląda gorzej. Zobaczymy, jak dalej będzie wyglądać postęp w wegetacji. Chciałbym w dzisiejszym odcinku poświęcić większą część na temat aktualnego rozwoju w malinach, gdyż uważam, że jest to bardzo ważne, bo zobaczcie, tutaj już pojawiają się na przykład na tej łodydze zaczynają pojawiać się kwiatostany. Ogólnie uważam, że malina względem roku zeszłego, jeśli chodzi o letnią malinę, no to ja wiem, minimalnie może lepsza jest jej kondycja na tę chwilę, na ten moment, ale według mnie ma to związek z tym, że w moim przypadku nawinąłem więcej tych malin na drut i to wizualnie tylko tak wygląda, ale jeśli chodzi o stan, tak naprawdę to maliny są w dokładnie takim samym stanie jak w zeszłym roku, czyli nie są za rewelacyjne. I trzeba pamiętać o tym, że w moim regionie w zeszłym roku było gradobicie i to też przyczyniło się negatywnie do tego, że te maliny nie są takie, jak powinny być. Mamy tutaj, o widzicie, dużo pędów jest pouszkadzanych, schodzi z nich kora, tu gdzie było uderzone, załóżmy w zeszłym roku, tu gdzie pęd, ale widzicie jak nierównomiernie, tu mamy kilka centymetrów, a tutaj pąk się nie rozwinął, tutaj dopiero się zaczyna rozwijać. Także nadal podtrzymuję tutaj moją wizję, że maliny są na czwórkę, na trójkę z plusem. Dostatecznie, dostatecznie. W ten sposób. Słuchajcie, to tyle na temat letnich malin. Wysiałem wczorajszej nocy Tak jak możecie zauważyć, już pasowałoby, żeby poszedł deszcz, bo pójdzie to w powietrze. Saletrzak wysiałem w dawce około 150, między 150 a 200 kg na hektar, no 150 kg na hektar. Pierwsza dawka saletrzaku. Zapowiadali na dzisiaj opady, coś tam się nam chmurzy, ale z tych opadów to wcale bym się nie zdziwił, jakby coś okazało, że nie będzie padać. Dlatego też troszkę, no 300 kg saletrzaku wysiałem. W normalnym roku to bym sobie powiedział, a dobra, będzie to nie będzie. Jak nie będzie, to się jeszcze raz posieje. No ale my tu mamy nawozy teraz po kilka tysięcy, także no nie można tak mówić, no bo jeden nieudany zabieg, pół tony saletrzaku niewchłonięte, no to jesteśmy do tyłu. Już można liczyć w tysiącach, tak? Zaraz pójdziemy sobie, będę kosił w malinach jesiennych. Przedstawię Wam sytuację na chwilę obecną, jaka jest w malinie jesiennej. I słuchajcie, ten odcinek będzie taki prawie że jednodniowy, bo dzisiaj mam czas dla Was nagrać ten odcinek, a mamy piątek. W sobotę niestety nie mam tego czasu przez cały dzień. Przejdziemy za chwilę w malinę jesienną. No i tutaj właśnie przykład tych malin, o których Wam mówię. Maliny, które w zeszłym roku nie zdążyły na jesieni zaowocować. W tym roku widzimy na nich naprawdę fajne zawiązanie, naprawdę fajny rozwój. Przy okazji troszkę na ogródku pokosimy. Rzadko tu wjeżdżam, bo boję się przeważnie tu wjeżdżać. Tutaj za staw. Cholera, dużo nornic jest w stawie. Kurde, boję się między stawami, nie? Tu staw, tu staw. Jakby tak się załamało, to nie byłoby zbyt ciekawie. W dodatku przez to, że nie umie pływać. A wiadomo, co tam pod spodem jest. No, nie widzę. Tutaj gdzieś był dół. Dobra. Tym razem pływał nie będę. No i niestety szara rzeczywistość po zimie, a mianowicie sznurki. Sznurki, wężyki od nawadniania. Już są straty. Pierwsze straty. Słuchajcie, w tym całym <laughs> przedsięwzięciu dzisiejszym urwałem trochę wężyków. O Jezus.
Urwałem trochę wężyków od nawadniania. Ale czego mi się nie chciało wyjść z traktora? Zawadził sznurek, pociągnął wężyk. Urpieprzyłem sobie z 50 metrów rurki. Człowiek to leń. Jednak. O, ja to dzisiaj tak koszę trawę, koszę w malinach, koszę w sadzie, koszę w śliwkach. Tak to mniej więcej wygląda. Dziewczyny o tu sobie już pochodziły, powiązały to trochę, powycinały trochę tych suchych patyków. No i będę dzisiaj kończył. Ale piękny zachód słońca. I co? Miało lać, miało lać. I deszczu nie było, słuchajcie. I deszczu nie było i mnie to bardzo niepokoi. Nawóz leży. Każdy na ten deszcz czekał. Miała być mega infekcja parcha. Ogromna wręcz infekcja parcha. Infekcji na razie nie będzie. Ale będzie na pewno, jak spadnie porządniejszy deszcz, to na pewno dojdzie do tego, że ten parch prędzej czy później do tej infekcji dojdzie. Trzy rządeczki tych malin na zbiór letni. Jak na ten rok szału nie ma, ale może być. No i tutaj jeszcze, tu widzicie te słabsze rządki. Tu mam słabsze te rządki. No ale też coś tam puszczają. Wiadomo, że tu widzicie, tu jest jakaś przerwa. Wiadomo, że to nie będzie od góry, od dołu do góry zielono, bo to owocowało w zeszłym roku, przyniosło plon. No ale widzicie, puszcza. Nierówno, ale puszcza. No i tu mam masakrę. Muszę to pozwozić, popalić. Tu taki kawałek sobie zostawiłem. Raz, dwa, pięć rzędy na pół pola malin jesiennych. O, jak widać, pobrała się, abyśmy ścieli te krzaki, suche patyki wyrzucili, to od razu malina się pobrała. Zaczęła iść. Trzeba będzie zrobić ją jakimś mospilanem, czymś na robaczka. O, widzicie? No i truski tak wyglądają po delikatnej korekcie rządków, po przepieleniu. Jestem już tutaj na etapie na antraknozę. Kurczę, to kwitną, to będzie kwitło. Dziwne. O tej porze. W zasadzie może i nie jest to dziwne. Pierwsze kwiatki, czyli za miesiąc truskawki w gruncie będą się zaczynać, jeżeli mamy pierwszy kwiat. Dobrze, przyszłem, nabieram opryskiwacz, zrobię jeszcze zabieg na antraknozę skorpionem.
No i tak to wygląda. Pogoda ładna. O, z tej perspektywy będę kończył dzisiejszego vloga. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam w środę. No i cóż, trzymajcie się. Cześć.